Cześć, witam Was, zapraszam Was na kolejny urbex. Tym razem zwiedzimy sobie opuszczone gospodarstwo. Jestem w miejscowości w Polsce, która jest charakterystyczna z pewnego powodu, ale to o tym może Wam potem powiem. Już tutaj widać przez okno wialnię do zboża. Może sobie tam za chwilkę zajrzymy. Tymczasem idziemy dalej. Jest to niestety przy drodze krajowej, więc będzie troszkę przypał. No ale cóż, wchodzimy. I zobaczcie, mamy tutaj wialnię do zboża. Zobaczcie sobie, jak fajnie. Jaki kurczę klimacik. Tutaj, tu był piec kiedyś, widzicie, ewidentnie tu był kiedyś piec. Tutaj jakieś kamienie, coś. Muszę tu uważać, bo jest to po prostu główna droga. Nie chciałbym być zauważony, chociaż myślę, że nawet jak zostanę zauważony, to nie będzie miał nikt z pretensji, więc teraz... Ale jednak mimo wszystko wolę uważać, dobra. Teraz szybciutko się przenosimy do domku. Okej. Nikt mnie nie zauważył. O, zobaczcie. Od malucha koło. Wzorki na ścianach. O, patrzcie, kurczę, te włączniczki takie. Fajnie, kurczę. Lubię te klimaty. I jest trochę pozostałości. Idziemy dalej. Kurczę, fajny klimacik. Ja to lubię te wszystkie takie, wiecie, jakie rzeczy. Już mnie chyba poznaliście. Coś jedzie, czekajcie, ja się tu schowam za ścianę. Tutaj taka półeczka. Poczekajcie chwilkę. Okej, auto przejechało, idziemy dalej. Tutaj takie metalowe różne elementy. Patrzcie, jaka fajna kłódeczka. Tutaj jakieś takie coś. O, to jest od takiego zamka puszkowego. Tu była taka, taki skobel, to się zatrzaskiwało. Fajna, słuchajcie, sprawa. Jakieś takie metalowe elementy. Piec kaflowy niestety rozwalony. Kolejne pomieszczenie. Pokój. I znowu auto, czekajcie, do roga tu wejdę. Ale naprawdę, słuchajcie, ja to lubię, patrzcie. Naprawdę to jest klimat. Kurde, wystraszyłem, a to tam jest skręt do sąsiedniej miejscowości, uff. Dobrze, trzeba się, słuchajcie, przyżegnać zawczasu, żeby nic nam tutaj się nie stało. Ten piecyk fajnie się prezentuje. I tak ten domek tutaj, słuchajcie, wygląda. Idziemy dalej. Dobra, wykorzystam teraz moment, nic nie jedzie, więc lecimy. O, lecimy do gospodarczych budynków dalej. Tu był jakiś chlewik.
Tu nic nie ma. Kurnik był, bo tam była drabinka taka dla kur. Tu zamknięte. Musimy uważać, słuchajcie. Tutaj siewnik konny. Lecimy dalej. O, popatrzcie. Wytrzymają, myślicie, te schody? Myślę, że raczej powinny. Okej, nic nie ma nikogo chyba. Tu czysto. I tu też. Okej. Tu widzicie, tak to wygląda. Naprawdę mega tutaj to, to światło wpadające do tego pomieszczenia klimat robi. To jest taki zapach, słuchajcie, takiej stęchlizny, jak to w takich starych piwnicach. Wiecie chyba, o co mi chodzi. No, to dobrze. Tu też takie pomieszczonko. O, gable do ziemniaków, widzicie? A nie widzicie, czekajcie. To wam pokażę tak, żebyście widzieli. O. Gable do ziemniaków. Fajna sprawa. No i cóż, to jest bezpieczna piwnica raczej, ale musimy stąd wyjść, bo musimy iść dalej. Tu trochę złomu. Stodoła chyba niestety pozamykana, tu są brony. Ale tu jest jakaś dziura. Nie widzę, żeby coś tam było, cokolwiek. Chociaż kurczę, jest trochę, rzeczywiście jest trochę rzeczy. Ale to jest chyba, kurczę, stodoła używana jeszcze, nie jest chyba opuszczona, tak jak się patrzy. W każdym razie nie wejdziemy niestety do niej. Więc patrzymy tutaj dalej. Tu trochę złomu, metalu i tak dalej. Kawałki eternitu, jakieś płyty betonowe. No i jesteśmy teraz z tyłu tego obiektu, w którym byliśmy przed chwilą. No i słuchajcie. Myślę, że większe to będzie. To by było na tyle w takim razie. Tu jest jeszcze studnia. Zaraz ją wam pokażę. To pomieszczenie chyba na mnie największe wrażenie zrobiło i domek. A tu jest jeszcze taka studnia przykryta płytą eternitu. Także cóż, żegnamy się w takiej scenerii i trzymajcie się do następnego filmu. Cześć!